Witajcie, cieszę się, że możemy dalej rozważać Psalm dwudziesty trzeci. Dziś ciekawy werset, kolejny. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zanim dojdziemy do tego wersetu, do omówienia, co on może dla mnie, dla nas znaczyć, chciałabym skorzystać z okazji i podziękować Wam wszystkim, którzy wyraziliście swoją zachętę, swoją wdzięczność za to, że nagrywam te rozważania. To dla mnie jest bardzo ważne. Nie jest to łatwe, bo ta sceneria, w której jestem tutaj sama i muszę sobie tylko Was wyobrażać, bardzo mi nie odpowiada i szczerze mówiąc nie lubię tego, ale cieszę się, że jest to również dla Was zachętą, motywacją, jakimś, jakąś inspiracją do rozmyślania na temat tych bardzo cennych i głębokich wersetów z Psalmu dwudziestego trzeciego. Dzisiaj y, będę używała takiego słowa y, dużo, często, y, albo właściwie słów, utknąć, zaplątać się. Myślę, że niektórzy z nas widzieli taki obrazek na ścianie u swoich krewnych, może babci, dziadka. Kiedyś takie obrazy były popularne. Pasterza, i to była postać Jezusa, z taką długą, zakręconą u góry laską, pochylającą, pochylającego się nad skarpą, do której wpadła owieczka i nie może stamtąd się wydostać i jeszcze dodatkowo jest zaplątana w jakimś ciernistym krzaku. A ten pasterz właśnie tą długą, zakręconą laską sięga tam w dół i wykonuje ruch, który ma pomóc jej stamtąd się wydostać. Ten obrazek jest bardzo nośny i właśnie pokazuje wyraźnie, do czego służyła pasterzowi laska i służy w dalszym ciągu, nie tylko do podpierania się, kiedy szedł po kamienistych i trudnych drogach i prowadził owce, ale też do tego, żeby im pomagać wielo, wie, na wiele różnych sposobów. Chronić ich przed niebezpieczeństwami tą laską i tym kijem, który był krótszy, bez tego zagięcia. Walczył z wrogami, ze zwierzętami, które próbowały napadać na owce, ale też, yy, i dzisiaj na tym się skupimy, pomagał owcy wydostać się z miejsc, w które zaplątała się, yy, czasem z własnej winy, bo gdzieś odeszła, albo po prostu yy, przypadkowo. Yy, Może też yy, Używał tych narzędzi, żeby taką owcę pogonić, żeby ruszyła się i szła dalej tą ciemną doliną, bo tak jak ostatnio mówiliśmy, w tej ciemnej dolinie również nie można utknąć, nie można się zatrzymać. Tę dolinę trzeba przejść, trzeba przejść ją za pasterzem, a ponieważ owce czasem tego się bardzo boją i my też boimy się w ciemnej dolinie, to nas paraliżuje i zatrzymujemy się w tej mgle, nie jesteśmy w stanie iść w tym, w tej niemocy i pasterz musi nas popchnąć. Właśnie do tego pasterz używał, używa w dalszym ciągu tych narzędzi. Dobrze jest zastanowić się nad tym, dlaczego właśnie Biblia porównuje, Bóg porównuje nas do owiec. Jednym z takich powodów jest fakt, że owce potrzebują, żeby ktoś ich prowadził, właśnie potrzebują pasterza. One same nie potrafią się zorganizować i nie potrafią same podążać tam, gdzie jest dla nich pokarm, gdzie jest dla nich woda, gdzie jest dla nich odpocznienie i też gdzie jest dla nich bezpiecznie. Potrzebują pasterza, by ich prowadził. To jest dla nas oczywiste. Nie widzieliśmy nigdzie owiec bez pasterza, chyba że znajdowały się w ogrodzeniu, ale nie o tym dziś mówimy i nie o tym mówił też Dawid, bo on mówił o owcach prowadzonych przez pasterza. I może tu już w tym momencie powiesz, nie zgadzam się, ja jestem wolnym człowiekiem, nie życzę sobie do te- tego, żeby ktoś mnie prowadził, żeby ktoś decydował o tym, co ja mam robić, jak mam żyć. Chcę robić to tylko, na co ja mam ochotę, to, co ja uważam za dobre, co jest moim wyborem. Nikt nie będzie mnie prowadził. Każdy z nas za czymś podąża. To niekoniecznie muszą być ludzie, aczkolwiek bardzo często są, nawet jeżeli sobie tego nie uświadamiamy. Ale mogą to być inne rzeczy, które właśnie mają decydujący wpływ na to, w jaki sposób żyjemy, co robimy i to zarówno w tym szerszym znaczeniu, czyli do czego zmierza w ogóle nasze życie, jaki mamy światopogląd, jakie mamy cele, marzenia, dążenia, a także po prostu dzisiaj, na co dzień, w każdej chwili ktoś, coś decyduje o tym, co ja robię. I może znów myślisz, nie, nie, nie zgadzam się, ale zwróć uwagę na to, że ktoś albo coś ukształtowało te twoje wartości, poglądy, byłeś w jakiś sposób wychowany, w dalszym ciągu podporządkowujesz się wpływom Czy to mass mediów, czy opinii Twoich najlepszych przyjaciół, czy przywódców jakichś grup, do których należysz, czy też co po prostu zwyczajnie bierzesz do ręki i czytasz, czy to, co oglądasz. Te wszystkie rzeczy wpływają na to właśnie, jak Ty będziesz dzisiaj żył i w ogóle żył. I czy jesteś tego świadomy, czy nie, to właśnie na przykład Twoje słabości, Twoje lenistwo, wygoda, egoizm. Bardzo często, tak, albo właściwie zawsze, jeśli na to pozwolisz, kierują Twoim postępowaniem. To one sprawiają, że dziś nie zrobiłeś całej masy rzeczy, które może sobie nawet zaplanowałeś. Dlatego właśnie, że podporządkowałeś się nieświadomie swoim własnym ograniczeniom, słabościom. To mogą być pieniądze, które decydują o tym, co ty robisz. To mogą być, tak jak mówiliśmy, Twoje wychowanie, wpływ różnych nauczań, filozofii, idei, ideologii, w które ty się zaangażowałeś. Nie jest w tym nic złego, tylko pytanie jest, czy nie utknęłam, czy nie utknąłem gdzieś w jakimś ślepym zaułku, gdzieś w jakiejś mgle, gdzieś w jakichś ciernistych krzakach. Jeśli zdecydowaliśmy się, jeśli zdecydowałam się, żeby być w owczarni Jezusa Chrystusa i uczynić Jego swoim pasterzem, a o tym mówiliśmy w pierwszej części naszych rozważań, to właśnie muszę chodzić Jego drogami i uczynić Jego tym Panem, tym, który będzie wytyczał mi drogę, który właśnie będzie kierował moimi krokami, za którym będę podążać. Dlatego Biblia mówi dużo o poznawaniu i słuchaniu głosu pasterza. Owce niestety, i my wszyscy tak samo, błądzimy z tych dróg. Lubimy z nich schodzić. Mylimy głos i idziemy za innym pasterzem. Właśnie za tymi pasterzami, o których mówiłam. Ci pasterze, a w naszej takiej chrześcijańskiej nomenklaturze można powiedzieć o nich bogowie, Mają też głos. I my czasem idziemy za tymi głosami bezwiednie, czasem świadomie buntujemy się przeciwko głosowi Boga, po prostu odwracamy się od Niego i, i, i podążamy w niewłaściwym kierunku. Czasem dzieje się to nagle, z powodu jakiegoś wydarzenia, zranienia, buntu, yy, yy, właśnie obranych jakiejś ideologii, ktoś na nas bardzo mocno wpłynął. Odwracamy się i po prostu zawracamy z tej drogi, którą obraliśmy za Jezusem Chrystusem. A czasem, i to jest o wiele bardziej niebezpieczne, ten nasz, to nasze odchodzenie, i to może być w danej dziedzinie, to nie musi być tak całościowo, ale nasze odchodzenie od tej precyzyjnej drogi pasterza dla naszego życia, na której jest, tak jak mówiliśmy, obfitość, na której jest wszystko to, czego my potrzebujemy, na której jest właśnie wolność. I my takimi małymi kroczkami, małymi odstępami, nieświadomie, czasem, czasem świadomie odchodzimy z tej drogi. I po jakimś czasie okazuje się, że znaleźliśmy się w miejscu, w którym nie chcieliśmy się znaleźć, w którym utknęliśmy. Właśnie w jakichś krzakach ciernistych, w których nie możemy się wydostać. I jesteśmy tam, czujemy się tam bardzo źle. Mamy wrażenie, że tam za chwilę zginiemy. Tam jest ciasno, ciemno, tak jak mówiliśmy. Może być właśnie wszystko nas kłuć, boleć, drapać, ranić, krwawimy. Jesteśmy głodni, jesteśmy zmęczeni, jesteśmy samotni, jesteśmy daleko od pasterza, od stada i jest nam bardzo źle. I zastanawiamy się, co ja tu robię. Jak ja tutaj utknąłem? Jak utknąłem w mojej depresji, w mojej złości, w moim zniechęceniu, w moim rozgoryczeniu. Jak tu utknąłem? Jak tu utknąłem w swoim grzechu, w swoich grzesznych nawykach, w swojej cielesności, w folgowaniu sobie swoim słabością. Jak to się stało, że jestem tutaj aż tak daleko, aż tak daleko od pasterza? Utknąłem i nie umiem z tego wyjść. Inny obraz, który mi się nasuwa, ostatnio o tym bardzo dużo myślę. Jak słyszeliście ten obraz wielokrotnie, ale chcę Wam jeszcze przypomnieć, jak pająk owija nitkami swoją ofiarę.
Nitka po nitce, nitka po nitce. Każda z nich z osobna jest praktycznie niewidoczna. Nie zwracamy na to uwagi. Tu sobie trochę pofolguję, tu spojrzę na tą stronę internetową, tu komuś dogadam, użyję paru nieprzyjemnych słów. Tu sobie pozwolę na emocje, na które nie powinienem sobie pozwalać. Tu sobie trochę ponarzekam, tu poplotkuję, tam y, pozwolę sobie na y, uleganie złym nawykom, złym na- nałogom, które może gdzieś, z którymi się zmagam. Tylko troszeczkę, tylko, tylko troszeczkę. Nitka po nitce, nitka po nitce. Wiem, co mam zrobić. Wiem, że teraz powinienem wstać, ubrać się, zacząć normalnie żyć, pracować, zrobić z dzieckiem zadanie, pójść na spacer, pójść w góry. Wiem, że mam to zrobić, żeby nie zapadać się w tą otchłań, żeby ruszyć, żeby iść dalej. Wiem, że może powinienem z kimś porozmawiać. Wiem, że może powinnam się pomodlić. Może powinnam teraz uwielbiać Pana, żeby wyjść z tej mgły, żeby ruszyć do przodu, żeby wyplątać się z tego miejsca, gdzie utknąłem, żeby zerwać te nici, które mnie omotują. Ale nie robię tego. Nie robię tego. I znowu nitka za nitką. Wszyscy teraz utknęliśmy trochę w naszych domach. Może nie wszyscy, niektórzy muszą normalnie funkcjonować, ale wielu z nas utknęło. I ta sytuacja pokazała nam dużo, wierzę, bo mnie pokazała. Chociaż pozornie moje życie nie zmieniło się tak bardzo. Ale jednak poczułam, że coś mnie zadusza. Że niemożność wykonywania pewnych czynności, niemożność rozładowania pewnych emocji, niemożność funkcjonowania w wolności powoduje, że coś mnie powoli zaczęło owijać i zaduszać. I to powoduje i powodowało symptomy nawet y, fizjologiczne. Ból głowy, y, poczucie zniechęcenia, y, takiego zdołowania, y, prawie depresji. To dlatego, że utknęliśmy. Utknęliśmy w jakimś nienaturalnym miejscu. Miejscu, które nie jest dla nas. Miejscu, które ogranicza nas. I tak samo jest w ogóle w naszym życiu. Bardzo często nieświadomie albo świadomie znajdziemy się w miejscach, gdzie utkniemy, gdzie coś nas osaczyło.
I to może być coś z zewnątrz, coś zupełnie niezależnego od nas, ale bardzo często są to rzeczy, na które my pozwalamy przez brak dyscypliny. Bardzo nie lubimy tego słowa dyscyplina, autorytet, ale laska i kij pasterza są właśnie tego symbolem. Dyscypliny. Dyscypliny, którą pasterz stosuje wobec nas. I od razu mówię, nie chodzi tu o karę, nie chodzi o mszczenie się za to, co źle zrobiliśmy, bo tym nie jest dyscyplina. Dyscyplina jest tym, co ma nauczyć nas, tym, co pomaga nam żyć tak, żeby nasze życie było pełne, żeby właśnie było obfite, żebyśmy byli szczęśliwi. Do tego służy dyscyplina i to jest dość oczywiste, przemyślmy to, właśnie taka dyscyplina również wobec naszych dzieci ma sens i dokądś zmierza. Nie taka, która jest po prostu karaniem ich za to, coś zrobili źle. Może to być karcenie, ale to karcenie ma uczyć ich robić dobrze, a nie mścić się na nich. I jeśli stosujesz jakieś metody karania, które nie prowadzą do zmiany, to musisz zmienić te metody. To znaczy, że one są niewłaściwe. Pan Bóg, nasz dobry pasterz, ma laskę i kij po to, żeby stosować te najlepsze metody prowadzenia nas, sprowadzania nas na drogę sprawiedliwości, tak jak mówiliśmy. I On do tego potrzebuje, tej laski i tego kija. A Dawid mówi, że świadomość tego, że właśnie pasterz to robi i że ma kij i laskę i wie, jak mnie wyplątać z tych cierni, tam gdzie utknąłem, i wie, jak mnie popchnąć z tej zamglonej, ciemnej doliny, żebym szedł dalej, to go pociesza. To jest dla niego pocieszeniem, że pasterz nie jest obojętny. On go tam nie zostawi w tym miejscu, gdzie umrze, gdzie nie ma dla niego nadziei, gdzie sam się zaplątał. Pasterz nie powie, a trudno, poszedłeś, zaplątałeś się, trudno, to sobie teraz radź. Ale pasterz ma laskę i ma kij po to właśnie, żeby pomóc mi stamtąd wyjść, żeby mi, żeby mnie stamtąd wyrwać. Ale ja muszę z nim współpracować. Wyobrażamy sobie, wróćmy do tego obrazu owcy zaplątanej w te cierniste krzaki.
Wychodzenie stamtąd musi być bardzo bolesne. Często wychodząc z miejsc, gdzie utknęliśmy, boli tak bardzo, wychodzenie z tych miejsc boli tak bardzo, że te rany, które już i tak mieliśmy z, z powodu tego, że tam się znaleźliśmy, te rany stają się jeszcze głębsze i jeszcze bardziej krwawią. I ty myślisz, ja nie chcę, więc wzbraniasz się. Nie chcesz tej laski, nie chcesz tej pomocy. Wiesz na przykład, że wyjście z miejsca, w którym utknąłeś i zobaczyłeś, zobaczyłaś to, że utknęliście w swoim małżeństwie, w miejscu, w którym, żeby z niego wyjść, musicie porozmawiać. Musicie powiedzieć o tym, co was boli. Wiele takich sytuacji, jestem przekonana, że mówię teraz do wielu osób, bo właśnie to miejsce w domach, gdzie utknęliśmy i gdzie nie możemy uciekać przed tym, pokazało nam, że są sprawy, które właśnie pozwalaliśmy, żeby owijały nas tak nitka za nitką i nie rozprawialiśmy się z nimi. Mieliśmy inne sposoby radzenia sobie, ale teraz jesteśmy zamknięci w domach i widzimy, że jedynym sposobem są te najlepsze sposoby. Czyli na przykład trzeba usiąść i porozmawiać. To mnie rani, nie rób tego, a mnie rani to, ty nie rób tego. Tylko że może być i najczęściej jest jeszcze bardziej bolesne niż tkwienie. Różnica jest taka, że jeśli tam zostaniemy, zniszczymy siebie, nasze małżeństwo, naszą rodzinę, naszą reputację i w ogóle nasze życie. Umrzemy tam w tych krzakach. Ale jeśli pozwolimy, żeby nas, nam pasterz pomógł i zaryzykujemy, że te rany będą przez moment bardziej krwawić, to pozwolimy mu, żeby zahaczył nas tym, tym zagiętym kijem, tą zagiętą laską i wyciągnął nas, chociaż będzie bardzo bolało po drodze. Ale jest następny werset tego psalmu, o którym będziemy mówić następnym razem. I on zapewnia nas, że to jest najlepszy sposób. Pozwól pasterzowi zahaczyć cię, chwyć się tej laski i pozwól mu wyciągnąć ciebie. Może tkwisz w toksycznych relacjach. Jak długo będziesz tam tkwić? Masz tylko jedno życie. To życie Bóg chce, żebyś przeżył w obfitości, w radości, w pokoju, w wolności.
Może musisz pozwolić pasterzowi wyciągnąć cię z miejsc, które nigdy nie sprawią, że będziesz właśnie miał to, co pasterz zamierzył dla ciebie w tym życiu. Zastanów się nad tym, co to jest. Co to jest? Jak możesz pomóc pasterzowi? Słuchaj jego głosu, on ci to powie, on ci to pokaże. Jak możesz pomóc pasterzowi wydobyć ciebie z miejsca, w którym utknąłeś? Może, i ja myślę, że wielu z nas w dzisiejszych czasach, teraz, w tym czasie, utknęło na przykład w jakichś teoriach spiskowych na temat tego wstrętnego wirusa, który prawdopodobnie w ogóle nie istnieje, tylko jest wyimaginowany po to, żeby nas zniszczyć. I dajemy się wplątywać w to wszystko, w tą sieć taką dajemy się wplątywać i nagle ockniemy się w miejscu, w którym brak nam pokoju, brak nam nadziei, brak nam poczucia bezpieczeństwa, brak nam radości. Nie będziemy w stanie nawet żyć dziś, tu i teraz i cieszyć się wiosną, i cieszyć się pięknymi kwiatami, i cieszyć się nową trawą, i cieszyć się tym, że w ogóle żyjemy, że mamy siebie nawzajem, bo zaplątaliśmy się w jakieś teorie, takie czy inne. Powiem Ci, najbardziej niebezpieczną rzeczą dla Ciebie nie jest to, co ktoś zamierzył, żeby Ciebie zniszczyć. Ktoś, kto wymyślił tego wirusa, czy próbuje go użyć, żeby Ciebie osaczyć. Dla Ciebie niebezpieczną jest rzeczą to, że poddajesz się szatanowi, który owija Ciebie nitka nitka i zabiera Ci to, co pasterz ma dla Ciebie na tej drodze. Zabiera Ci te wszystkie piękne rzeczy, tą radość, ten pokój. Omotuje Ciebie w zajmowanie się polityką, w zajmowanie się teoriami spiskowymi. Jak nie tymi, to tymi. Może w Twoim kościele, może wśród Twojej rodzinie, Twoich znajomych. Na pewno wszyscy są przeciwko Tobie. I omotuje się Twoja głowa tymi wszystkimi myślami. Nie śpisz po nocach, rozmyślasz o tym i to powoduje, że to Ciebie zadusza, a za chwilę to Ciebie zniszczy. Dlaczego nie pozwolisz pasterzowi, żeby to wszystko pozrywał? Żeby te nici pociął na drobne kawałki? Dlaczego nie pójdziesz do niego, nie wylejesz przed nim serca, nie uwielbiasz go, nie jesteś wdzięczny, nie żyjesz w dyscyplinie każdego dnia, żeby to właśnie stosować, żeby to z tobą się nie działo? Motasz się w politykę, myślisz o tym, jak umrę, jak to będzie, co to będzie straszliwego, jak ten będzie prezydentem, a nie ten. A ja mam do ciebie pytanie, a jakim ty jesteś prezydentem, liderem tam, gdzie ty naprawdę masz wpływ? Pozwól, że rzucę ci takie wyzwanie dzisiaj. Zapytam się ciebie.
Przyjrzyj się temu miejscu, gdzie ty masz wpływ. Może to jesteś tylko ty sam, bo jesteś samotną osobą na przykład. Co robisz ze swoimi myślami, ze swoimi emocjami, ze swoim dniem, z każdą rzeczą, którą w tym dniu wykonujesz, ze swoją pracą, z porządkiem wokół siebie. Co robisz z tym wszystkim? Jakim jesteś prezydentem? A może jesteś ojcem rodziny? Jak czują się twoje dzieci, twoja żona? Wprowadzasz tam reżim? Czy tam panuje anarchia? Jakim jesteś tam liderem? A tam masz największy wpływ. Tam nawet ten, kto jest, albo będzie, albo był prezydentem, nie ma nic do powiedzenia. Tam ty, ty jesteś panem. Tylko pytanie, za jakim pasterzem chodzisz? Komu pozwalasz się oplątywać? W jakie krzaki wpadłeś? Gdzie się zaplątałeś? Gdzie utknąłeś? Mam do ciebie prośbę. Mam do ciebie wyzwanie dzisiaj i do siebie też. Nie zostawaj w tym miejscu, bo to ciebie zniszczy. Pozwól pasterzowi wyciągnąć swoją laskę i swój kij i zrobić to, co potrzeba, żeby stamtąd cię wyciągnąć i nie udawać, że tego nie widzisz i nie udawać, że nie wiesz, co masz zrobić. Ty wiesz najlepiej, ja ci tego nie powiem, ja nie wiem, co masz zrobić. Nie wiem, czy to ty jesteś, że masz wyłączyć telewizor w końcu, że masz wyłączyć te komórki, te smartfony, te laptopy i przestać czytać i zajmować się tym i marnować swój czas, że masz się rozejrzeć i zobaczyć swoje dziecko, które nie radzi sobie z nauką online i pomóc mu. Nie wiem, kim ty jesteś. Nie wiem, jakie akurat co dotyczy ciebie, ale ty wiesz, ty wiesz i twój pasterz też wie. A jak ty masz z tym problem, to się zatrzymaj i posłuchaj, to pasterz ci powie. On ci powie. I ja chcę dzisiaj ciebie prosić i chcę ci rzucić wyzwanie. Posłuchaj go. Masz tylko jedno życie. Na co czekasz? Na co czekasz? To życie ma być takie, jakie pasterz zamierzył dla ciebie. W obfitości, w radości, w pokoju, w szczęściu. To się nie wydarzy, jak będziesz tam w tych krzakach. Jak będziesz ciągle w tej mgle. Jak będziesz tam stał, sparaliżowany, zestrachany. Jak będziesz ciągle patrzeć, czy może już mam tego koronawirusa, a może ja mam teraz już, ojej, na pewno już mam raka, a nie mogę zrobić badań, bo teraz nie można. I już w ogóle z tego się nie wyplątam. Co się dzieje? Ratunku, Boże, ratuj. Bóg jest, pasterz cię słyszy, on stoi nad tobą z tą laską i chce cię stamtąd wyciągnąć, ale współpracuj z nim. Pracuj, pozwól mu, pozwól mu wyciągnąć cię stamtąd.
I na koniec przeczytam taki piękny werset. On naprawdę jest piękny, chociaż być może do tej pory tak przechodziłeś nad tym wersetem albo w ogóle nie chciałeś słuchać czegoś takiego, ale posłuchaj. Synu mój, córko moja, córko moja, synu mój, nie lekceważ karania Pana. I myślmy o tym karaniu w kontekście tego, co mówiłam, tej dyscypliny Pana. Nie upadaj na duchu. Zwróćcie uwagę, tak samo jak Dawid. Właśnie tą dyscyplinę od razu połączył z pocieszeniem. Nie upadaj na duchu, gdy On cię doświadcza. Bo kogo miłuje Pan, tego doświadcza, tego karci, tego dyscyplinuje, tego uczy czegoś, żeby go stamtąd wydostać. Chłoszcze, och, co za słowo, chłoszcze, popycha tym kijem. Tego syna, którego przyjmuje. Trwajcie w karności, trwajcie w tej dyscyplinie każdego dnia, bo Bóg obchodzi się z wami jak dziećmi. Każdego dnia. Pilnuj, może zapomniałeś, żeby zacząć dzień od modlitwy, od uwielbienia, od wylania przed Bogiem swojego serca, od wdzięczności za to, że żyjesz, za to, że oddychasz, za to, że jest dzień, że jest światło, że żyją twoi bliscy. Od, od tych wszystkich rzeczy. Może potrzebujesz usiąść i to wszystko sobie spisać. To właśnie jest dyscyplina. I tak dalej, i tak dalej. Ty wiesz. Współpracuj z Panem. Pozwól Mu użyć laski i kija, żeby wydobyć cię z miejsca, w którym utknąłeś. Niech Pan was błogosławi.